Dziś wbrew pozorom rzecz wyjątkowo przydatna w domu, czyli deska dobrych wiadomości. Każdy z nas uwielbia dostawać dobre wiadomości, a co jeżeli ta wiadomość zostałaby z nami na dłużej i można by na nią jeszcze co jakiś czas spoglądać? Dobra wiadomość nie musi być duża ani jakaś spektakularna. Cudownie, jeżeli ona w ogóle jest. Kilka przykładów. No takie bardziej popularne. Kocham cię, ładnie dziś wyglądasz, cudowny dzień przed nami. Albo wiadomości z trochę innej półki, ale także cudowne. Śmieci wyrzucone albo mieszkanie odkurzone. Fajne wiadomości, prawda? Czy kogoś namówiłam? Jeżeli tak, no to szybko lecimy z robotą, bo film zaraz się kończy. Deska kuchenna, pomalowana farbami akrylowymi, byle jak i nierówno. Następnie brzegi pokryłam świeczką, a teraz środek pomalowałam preparatem do zadrapań. Preparat jest bardzo wodnisty i trudno go nałożyć grubo, ale warto nałożyć tak grubo, jak tylko się da. Suszę, a następnie całą deskę maluję białą farbą akrylową. Na zadrapania przyjdzie czas później, właściwie na samym końcu. Teraz przykleję papier ryżowy. Elementy, które pasują mi do pracy, po prostu wyrywam i za chwilę przykleję klejem do decoupage. Uważam, żeby papierem ryżowym nie zakleić brzegów, ponieważ tam przed chwilą nałożyłam świeczkę i na brzegach będę chciała zrobić za chwilę zadrapania. Klej do decoupage. Po prostu smaruję powierzchnię, przykładam papier ryżowy, a następnie ten papier zasmarowuję klejem od góry. Właściwie gotowe. Papier ryżowy ma tło, a deska jest biała. Jedno do drugiego w tej chwili zupełnie nie pasuje. No to teraz dorabiamy tło. Przyda się taka stara, wyjechana gąbka. Taka gąbka, która od wielokrotnego używania i mycia staje się twarda i krusząca. I takich gąbek nigdy nie wyrzucam, bo one świetnie się sprawdzają do robienia nierównych plam. Tło, które domalowuję, nie musi być równe, bo potem jeszcze będę na nim malowała deski, będę chlapała, więc nawet jeżeli dobiorę je mm, tak sobie, to i tak potem tego nie będzie widać. Staram się dobierać kolory tak, aby środek był jaśniejszy, a brzegi trochę przyciemniam. Przyciemniłam na zielono, ale jeżeli bym do tego użyła fioletu, to też by fajnie wyglądało. Deska ma dwie strony i tył warto użyć jako stronę do ćwiczeń, zarówno do ćwiczenia malowania tła, jak i malowania desek. Oczywiście, jeżeli robicie to pierwszy raz, no bo w sumie to wasza sprawa, co zrobicie na lewej stronie. Z drugiej strony moja deska jest bardziej deskowa. Zamiast robić plamy, robię pociągnięcia. To też fajnie wygląda, tyle że do prawej strony takie pociągnięcia zupełnie nie pasowały. Zaznaczyłam ołówkiem, gdzie będą łączenia desek i dopiero teraz biorę się za obskrobywanie. Czemu akurat taka kolejność? Ponieważ nie chcę, aby moje zadrapania wyszły mi na połączeniu desek.
Zadrapania gotowe i można się brać za malowanie połączeń. Jeżeli malujecie tego typu deski pierwszy raz, to warto sobie wszystko przećwiczyć na lewej stronie. I gdy już widzicie, jakie to jest łatwe, że zawsze wychodzi, odwracacie deskę i malujecie z przodu. Po pierwsze, do malowania połączeń między deskami warto użyć minimum dwóch albo najlepiej trzech kolorów farb. Wymieszane byle jak, a właściwie prawie wcale, wyglądają najlepiej. Ja używam szarej, brązowej i często jeszcze korzystam z białej. Jak widzicie, maluję w dwóch etapach. Pierwszy etap to malowanie połączeń między deskami, a drugi etap to wykańczanie boków. Prawdziwe zadrapania zrobione papierem ściernym z tymi domalowanymi bardzo fajnie się łączą. Na koniec wystarczy wszystko pochlapać i praca już bardzo fajnie wygląda. Ale jeżeli macie jeszcze ochotę trochę pobajerować, to można jeszcze swoją pracę podcieniować i uważam, że to fantastycznie wygląda. Cieniowanie nie jest trudne, a w tej pracy nie musi być idealne, więc warto popróbować. Wystarczy odpowiedni pędzel, odpowiednia farba oraz zapraszam do obejrzenia mojego filmu Jak cieniować. Link do tego filmu zostawiam Wam pod wideo. Nie będę gołosłowna, dorzucę Wam stop klatkę, jak moja praca wyglądała przed cieniowaniem oraz po cieniowaniu. Jeżeli Wam też się lepiej podoba po cieniowaniu, to link do filmu Jak cieniować pod wideo. A druga ćwiczebna strona wygląda tak. Deska gotowa, teraz już tylko dodatki. Po pierwsze drewniana klamerka. Troszkę ją podmaluję, bo takie surowe drewno nie pasuje mi do pracy. Obowiązkowo dyndadełko, że to jest ręczna robota, czyli odcisk stempla w glince super lekkiej. A teraz to wszystko związuję sznurkiem do kupy i sklejam klejem na gorąco. A teraz wystarczy dodać dobrą informację, żeby się nam wszystkim miękko na serduchu zrobiło. A dziś u mnie z dobrych wiadomości to ciasto, a dokładnie sernik pieczony, a właściwie gotowany w wolnowarze. A u Was co dobrego u Was słychać, bo ja to się mogę pochwalić sernikiem, a Wy tylko w komentarzach możecie mi napisać, co fajnego w Waszym życiu się ostatnio wydarzyło. Dobrych wiadomości nigdy za wiele, więc piszcie, co tam u Was. No to koniec. Jak zwykle linki do wszystkich produktów, których używałam w filmie, znajdziecie pod wideo. Na kolejny film zapraszam w najbliższą niedzielę, a wszystkich deku zakręconych zapraszam na naszą grupę na Facebooku. Nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Do zobaczenia!